I znowu jesteśmy w Polanicy. Pod tym daszkiem mieliśmy schronienie w czasie burzy i deszczu. No, wtedy było to zupełnie inaczej. Dzisiaj pogoda piękna, słonecznie, ale nie upalnie. Lekki wiaterek. Jesteśmy na pięknej łączce, już na terenie Szczytnej. Niestety wszedłem trochę za daleko i musimy nadrobić e, trochę drogi. Muszę dotrzeć do szosy na Kudowe, tak jak ostatnio. Już idziemy polną drogą. Już widzę, w którym kierunku trzeba iść. Także za chwilę będziemy przekraczać szosę. Szlak niebieski. Dotarcie od centrum Polanicy do szosy zajęło nam około półtorej godziny. No tyle, że trochę błądziłem, bo szedłem jakimiś opłotkami. No i teraz już od piętnastu minut idę pod górę tak zwanym praskim traktem. Taką szeroką leśną drogą, która wiedzie nas w kierunku rezerwatu Skalne Grzyby. Nie wiem, czy tam dzisiaj dojdziemy, raczej wątpię, bo to jest dosyć spory kawałek drogi. I tutaj widzimy, cóż dzisiaj zabrałem. Proszę bardzo, chlebek, ogóreczki, tutaj kabanosik, kiełbaska i tu pomidorki, proszę bardzo. A tu oczywiście, mimo że jest bardzo ciepło, no to również herbata. A zatem czas coś zjeść. Zapomniałem widelczyka, ale sobie wystrugałem taki o, widelczyk improwizowany. Nie wiem, czy to można nazwać widelczykiem. No powiedzmy, zobaczmy, jak się sprawdza. Hmm. Proszę bardzo. Idealnie. Co ja tu widzę? Przed nami jakaś droga. A tam droga asfaltowa, zwana Czarnym Traktem.
Proszę Państwa, weszliśmy na taki skalny grzbiet, jeżeli można tak powiedzieć. Ciężko było się tutaj wdrapać. I tam widzimy drogę, na której przed chwilą byliśmy. Tą szutrową. Piękne miejsce, proszę Państwa. Skalne. Skalny ostaniec. Ciężko się tu dostać, całe się zarośnięte drzewami. A tutaj las nieco z góry. I odległe pasma górskie. Poruszamy się wzdłuż skalnego wału. Takiego jakby urwiska skalnego. Niestety jest już bardzo późno. Godzina szesnasta. Nie dotrzemy dzisiaj do tego całego rezerwatu Skalne Grzyby. Mamy tutaj namiastkę, prawda, w postaci takich kamulców. Grzybów to to nie przypomina. No ale nie da rady. Niestety za późno wyjechaliśmy. Słychać jakieś maszyny leśne, coś tam kombinują. To się nazywa złudzenie optyczne. Ta skała y, przypomina z daleka taki stos worków ze skamieniałym cementem, jaki, jakie można spotkać y, koło Osówki w Górach Sowich. Naprawdę. Bardzo ciekawe formy skalne. To jest, proszę Państwa, piaskowce górnokredowe. Na skutek wietrzenia, erozji te skały właśnie przybierają takie fantazy- fantazyjne formy. Forma skalnego grzyba oczywiście nie jest mm, spotykana wyłącznie tutaj na terenie Gór Stołowych. Oczywiście na całym świecie występują takie formy w różnych miejscach. Ale tutaj, jeżeli chodzi o Polskę, no to mamy ich największe nagromadzenie. Jesteśmy na szosie do Batorówka, a później do Karłowa.
Wycieczka do skalnych grzybów może być tematem innej historii. No a dzisiaj powoli wracamy. Jest szesnasta trzydzieści. Myślę, że koło dziewiętnastej powinniśmy być już w Polanicy. No ale droga powrotna powinna być nieco szybsza, ponieważ będzie cały czas w dół. Proszę Państwa, i teraz mamy rozwidlenie dróg i wchodzimy z powrotem na Praski Trakt. Późno popołudniowa herbatka w lesie. Coś tam zjadłem. Niestety wziąłem trochę za mało jedzenia. Jestem nadal głodny. A tu jeszcze kawałek czasu i kawałek drogi do powrotu. No ale mam jeszcze coś słodkiego, więc nie będzie chyba tak źle. Łyczek herbaty. No już jest po wpół do szóstej. Słońce chyli się pomału ku zachodowi. I bardzo, bardzo lekki wiaterek. Jest cisza, spokój. Słychać tylko taki delikatny, delikatny szum. Szum drzew, ale bardzo, bardzo cichy. Sójki, widziałem pliszki, są też strzyżyki. Bardzo tu, bardzo tu fajnie. Hm. Taka kapliczka w lesie. Niesamowite wrażenie robi.
Proszę Państwa, już w tym rejonie dzisiaj byliśmy. Tylko pieszo. A teraz już podjechałem samochodem drogę powrotną. Jeszcze na chwilkę tu popatrzeć. Łyknąć jeszcze herbatki przed powrotem. Hmm. Pięknie tu. Proszę Państwa, jest taka cisza. Nie ma wiatru. Słychać tylko ciche popiskiwania ptaków, nic więcej. No i zapraszamy do następnych filmików z wycieczek. I nie tylko. Do widzenia Państwu.